Hej, mamy koniec września, a to oznacza, że dokładnie rok temu rozpoczęły się wielkie zmiany w moim karierowym życiu. Z końcem sierpnia 2021 złożyłam wypowiedzenie w swojej pracy, w której pracowałam najdłużej w swojej karierze, czyli aż 3 lata. Był to salon urody i ja tam pracowałam na stanowisku stylistka rzęs. Podjęłam wtedy decyzję, by wrócić do swojego rodzinnego miasta po 4 latach mieszkania, pracowania i studiowania we Wrocławiu. A wyszło tak dlatego, że to nie był jeszcze etap, w którym mogłabym przeprowadzić się do Krakowa do swojego chłopaka, a też zostać w tej pracy i we Wrocławiu dłużej nie chciałam. I nie ukrywam, że była to dość ciężka decyzja, ale dlatego, że w sumie był to mój plan B, bo przede wszystkim zamarzyło mi się, żeby rzucić swoje dotychczasowe życie, przeprowadzić się do Warszawy i zacząć pracę w czymś zupełnie innym niż robiłam do tej pory, czymś związanym z moimi studiami, czyli z PR-em i marketingiem. Chodziło mi cały czas po głowie to, żeby zacząć nagrywać na YouTubie, więc pomyślałam sobie, że Warszawa i nagrywanie bardzo się ze sobą łączą, ale i tak to robię, a jeżeli chodzi o tą decyzję o wyprowadzce, to jeszcze i tak nie jest za późno, także zawsze mogę podjąć taką decyzję. No więc najlepszą opcją, jaka mi została, to było przeprowadzenie się z powrotem do mojego miasta rodzinnego po 4 latach mieszkania w sumie samej i takiej niezależności, także to był dość ciężki, duży krok. I dostawałam bardzo wiele pytań od swoich wrocławskich klientek, dlaczego nie chcę zostać w tym mieście i czemu nie chcę otworzyć swojej działalności właśnie tam. Bo przecież miałabym gotową bazę klientek, ale chodziło o to, że ja ze Wrocławiem nigdy się zbyt dobrze nie dogadywałam. Wrocław to zawsze było dla mnie takie miasto obok Świdnicy właśnie, gdy nie było jeszcze tutaj galerii kina, to zawsze tam jeździłam za dzieciaka, więc znam to miasto w sumie od zawsze i nie robi na mnie takiego wrażenia. Dodatkowo rodzinę mam tutaj w Świdnicy, a chłopaka mam w Krakowie, więc Wrocław jest takim miastem jakby między nimi, ale tak naprawdę jakbym się zdecydowała, żeby tutaj zostać we Wrocławiu, to pracowałabym tylko i wyłącznie, wracała do domu i zostawała sama. A i tak wiem, że ten stan nie jest permanentny, bo nie wiążę swojej przyszłości ani ze Świdnicą, ani z Wrocławiem, więc to jest tylko taki stan przejściowy. A też mogę sobie zaoszczędzić na wynajmie mieszkania, a też wiedziałam, że łatwiej jest dostać dofinansowanie w małej miejscowości, zwłaszcza jeżeli się z niej pochodzi. I czemu ja tak właściwie podjęłam tą decyzję, żeby zwolnić się ze swojej pracy? Praca w tym zawodzie, zwłaszcza na szkoleniach, czy jak się obserwuje koleżanki z branży, uczy, że jeżeli stoisz w miejscu, jeżeli nie idziesz naprzód, jeżeli się nie rozwijasz, no to się cofasz. I ja tak naprawdę zatrudniłam się w momencie, kiedy chciałam się wszystkiego nauczyć, a kiedy to zrobiłam, to doszło do mnie, że i tak już się za długo zasiedziałam. I cały ten czas ja miałam niezmienną stawkę, mimo tego, że cały czas chodziłam na szkolenia, że cały czas się rozwijałam, mój czas pracy się skracał i miałam coraz większą bazę klientek. Od samego początku miałam umowę zlecenie i to się nigdy nie zmieniło i ja w życiu nie byłam zatrudniona na umowę o pracę. I mimo że ja już byłam po szkoleniach ze stylizacji brwi i ją wykonywałam, to miałam zakaz wykonywania jej w salonie. Więc było to ograniczenie, takiego swojego rodzaju podcinanie skrzydeł I ja miałam chęci nie tylko, żeby się zatrzymać na stylizacji rzęs, ale również, żeby właśnie pójść dalej. Nie mówię teraz tylko o stylizacji brwi, ale bardziej mam na myśli makijaż permanentny. Chciałam zostać też pomocą instruktora, żeby koniec końców też szkolić swoje kursantki. I dotarło do mnie, że w tym salonie stylizacja rzęs to był szczyt moich możliwości. Więc głównie chodziło o zarobki. W tym momencie zarabiam 2 razy tyle, ile zarabiałam, będąc stylistką rzęs we Wrocławiu. I chodziło też o samorozwój. I w tym momencie jestem na samym początku swojej drogi z makijażem permanentnym. Za 2,5 tygodnia mam kolejne szkolenie. Mam już poumawiane modelki, także idę w tą stronę i bardzo się z tego cieszę. Więc pierwszym krokiem w założeniu własnej działalności było podjęcie decyzji samej w sobie. Drugim krokiem było rozeznanie w lokalach na OLX-ie, na Otodom i na stronach z nieruchomościami w moim mieście. Głównie dowiadywałam się, ile jest potencjalnych lokali, jak wygląda cena za wynajem, jak wyglądają dodatkowe koszta za media, za wodę i za gaz, czy lokale wymagają remontów i ile kosztowałby potencjalny remont. Więc dzwoniłam, zadawałam pytania, oglądałam lokale na żywo i znalazłam lokal idealny, z którego właścicielką dogadałam się, by poczekała na mnie te kilka miesięcy, aż sobie wszystko poukładam, uporządkuję i aż dostanę dofinansowanie. W tym samym czasie znalazłam swoją obecną księgową, z którą umówiłam się na takie spotkanie organizacyjne, na którym omówiłyśmy cały plan działania. Rozpisałyśmy więc mniej więcej koszty utrzymania lokalu, wybrałyśmy formę opodatkowania oraz podpowiedziała mi trochę na temat tego, jak uzyskać dofinansowanie, kiedy można się o nie starać i jak to mniej więcej wygląda. I to wszystko działo się w ciszy, nie dawałam po sobie poznać, że planuję odejść ze swojej pracy, bo tak się po prostu nie robi. Zawsze szuka się pracy, kiedy się jeszcze ma pracę, bo nigdy się nie wie, jak pracodawca może zareagować. Na pewno zacznie szukać kogoś na twoje miejsce, ale nigdy się nie ma pewności, że nie będzie chciał zastąpić ciebie wcześniej, zanim ty jeszcze sobie nie pogarniasz swoich spraw. W samej pracy ja zaczęłam dawać z siebie 200%, bo to była idealna okazja, by zrobić jak najwięcej zdjęć do portfolio, które z czasem później przydało mi się do pozyskiwania nowych potencjalnych klientek. Wzięłam też udział w konkursie, w którym udało mi się zdobyć pierwsze miejsce, a sam puchar jest taką wartością dodatnią, jeżeli właśnie chodzi o klientki, a też miałam kolejne zdjęcia do portfolio. Dodatkowo zaoszczędziłam trochę pieniędzy, więc zrobiłam jeszcze 3 dodatkowe szkolenia podnoszące kwalifikacje zaraz przed rozpoczęciem swojej działalności. Swoje wypowiedzenie złożyłam z końcem sierpnia i mimo że to była umowa zlecenie, to miałam tam zapisane, że jeszcze muszę przez cały miesiąc przychodzić do pracy. Więc specjalnie zrobiłam to pod koniec miesiąca, tak żeby po prostu z końcem następnego już nie musieć przychodzić do pracy. Także koniec pracy i wyprowadzka wypadały mi na koniec września, początek października, więc już przez cały miesiąc przygotowałam się na tą wyprowadzkę. I powoli po jednej walizce zwoziłam swoje rzeczy do domu rodzinnego, tak by w jeden dzień nie musieć wszystkiego ogarniać. W pierwszych dniach października poszłam do urzędu pracy w swoim mieście, by zarejestrować się jako osoba bezrobotna. Wymaga to wcześniejszego umówienia się. To jest w ogóle podstawa, jeżeli chodzi o staranie się o dofinansowanie. Trzeba mieć status osoby bezrobotnej. I żeby to uzyskać, trzeba umówić się na wizytę I trzeba przynieść ze sobą wypowiedzenie z pieczątką byłego pracodawcy, dowód ukończenia liceum oraz jakieś certyfikaty, dyplomy, cokolwiek, co pokazuje, że ma się jakiekolwiek kwalifikacje do wykonywania danego zawodu. Potem jest seria przechodzenia przez różne pokoje, wypełniania papierków, robienia testów, między innymi u doradcy zawodowego. Dofinansowanie pojawia się zwykle od 1 do 4 razy w roku, zawsze na początek roku, reszta jest ruchoma. Może być tak, że będzie na początku roku, w połowie roku, po wakacjach i na koniec roku. Ja też miałam szczęście, bo idąc zarejestrować się jako osoba bezrobotna, zajrzałam też do pokoju z dofinansowaniami i okazało się, że od 3 dni prowadzone są już nabory. A to jest dosłownie kwestia kilku dni od początku do zamknięcia naborów właśnie na dofinansowanie, więc trzeba bardzo szybko działać. Więc akurat miałam naprawdę duże szczęście, że w październiku pojawiły się pieniądze. I to jest taki haczyk, że oni nigdzie tego nie ogłaszają i na stronie Urzędu Pracy również nie jest to jakoś mocno wyeksponowane. Więc żeby znaleźć ten załącznik na ich stronie, musiałyśmy bardzo się z mamą natrudzić. Ale trzeba było działać szybko, więc praktycznie zarwałam całą nockę, żeby przygotować sobie wszystkie dokumenty. Plik ma około 30 stron i potrzebne są do niego dwie niezamężne osoby, które będą poręczycielami. To znaczy, że poręczą za mnie w momencie, gdy mi się powinie noga i kiedy będę potrzebowała wsparcia finansowego. Bo dofinansowanie jest bezzwrotne pod jednym warunkiem, to znaczy, że jeżeli do roku czasu ja utrzymam swoją działalność. Jeżeli okaże się, że po roku czasu ja utrzymałam swoją działalność, to nie będę musiała zwracać ani złotówki z dofinansowania. Teraz mamy wrzesień, ja swoją działalność rozpoczęłam w grudniu ubiegłego roku, więc pozostały już tylko 3 miesiące. W załączniku jest również biznesplan, który jest najbardziej pracochłonny. Między innymi trzeba wyliczyć wszystkie potencjalne wydatki, zarobki, plan działania, sposób pozyskiwania klientów, sposób reklamy. Czym więcej rzeczowych i szczegółowych informacji, tym lepiej. I liczy się też to, żeby dobrze to rozpisać, bo ten biznesplan idzie później do osób trzecich, które będą czytały go i będą musiały go zrozumieć, więc wszystko musi być szczegółowo opisane. Ale w tym wszystkim jest jeden haczyk, to znaczy w momencie składania podania o dofinansowanie trzeba mieć już podpisaną umowę na co najmniej 8 miesięcy na wynajem lokalu. To znaczy, że w momencie, kiedy się starasz o dofinansowanie, musisz już płacić za ten lokal. I co prawda można stworzyć taką fałszywą umowę o wynajem lokalu z kimś, kto może potencjalnie wynająć ci ten lokal, ale lepiej nie ryzykować, bo nigdy nie wiadomo, jak może się to skończyć. Ja akurat nie miałam lokalu, więc wymyśliłam sobie działalność mobilną. To znaczy, że po prostu bym pakowała wszystkie swoje rzeczy do samochodu i robiłabym rzęsy i wykonywała usługi u klientek w domach. Więc to wszystko również musiałam wliczyć w biznesplanie, to znaczy koszty paliwa, dojazdy, mniej więcej ilość klientek, którą jestem w stanie zrobić w ciągu jednego dnia. I u mnie pojawi się pewien problem, ponieważ ja nie miałam prawa jazdy. Ale na szczęście byłam pod koniec swojego kursu na prawo jazdy, więc do wniosku o dofinansowanie dołączyłam dowód zapłaty za egzaminy. Koniec końców skończyło się tak, że zdałam prawo jazdy, Przed samym założeniem działalności, więc po prostu idealnie się złożyło. Oczywiście w momencie założenia działalności zmieniłam wszystko z działalności mobilnej na zwykłą działalność z lokalem, bo po prostu można to zrobić w trakcie. Najgorszą rzeczą w biznesplanie są dwie tabelki, szczegółowa i ogólna, w których trzeba wpisać wszystko ze szczegółami, co chce się kupić z tego dofinansowania. Mam tu na myśli ceny brutto, netto, VAT, ilość, kategoria, numery seryjne. I w moim przypadku, gdzie ja miałam do kupienia bardzo dużo małych rzeczy typu kleje, odtłuszczacze, mikrobrusze, szczoteczki, pełno różnych małych rzeczy, to była po prostu katorga. Ja swoje tabelki poprawiałam 5 razy, więc radzę szczegółowo dopytać o to, jak wypełnić te tabelki. Z dokumentami było trochę pracy i dużo razy wracałam, żeby poprawiać te tabelki i nawet w pewnym momencie przyszłam i musiałam przepisywać wszystkie od nowa, ale udało mi się koniec końców złożyć wszystkie dokumenty w ciągu 4 dni. Pozytywną odpowiedź dostałam w liście 3 tygodnie później i tak oto udało mi się zdobyć 30 tysięcy złotych dofinansowania na rozpoczęcie mojej działalności. Za te pieniądze między innymi udało mi się kupić meble, krzesła, lampę, materiały, produkty, radio i tablet. Jeżeli chodzi o elektronikę, to można kupić rzeczy i tam jest chyba limit 10 lub 6 tysięcy złotych. Nie jestem tego teraz pewna, więc będziecie musieli sobie sprawdzić. I to nie jest tak, że od razu dostajesz te pieniądze na konto, musisz się umówić z panią z urzędu, kiedy dokładnie zamierzasz otworzyć swoją działalność. Pieniądze będą na Twoim koncie około tydzień przed planowanym założeniem działalności, ale lepiej wydawać je w momencie, kiedy już będziesz miał numer NIP, bo numer NIP będzie musiał widnieć na wszystkich fakturach. Czyli na kilka dni przed otwarciem działalności dostajemy pieniądze, później otwieramy działalność, a później dopiero możemy kupować wszystkie rzeczy. I pamiętajcie, że trzeba mieć wszystkie dokumenty, które są w środku opakowań. Wszystko to, co zawiera numery seryjne, wszystkie faktury i wszystkie kopie faktur. I rozliczenie odbywa się po 3 miesiącach od zakupu wszystkich rzeczy. I bardzo ważne jest to, żeby mieć dobry kontakt z panią, która pomaga Ci składać te dokumenty o dofinansowanie oraz żeby mieć księgową, bo one później będą Cię kierować w dalszych etapach zakładania Twojej działalności. Na początku są też różne ulgi i ułatwienia, na przykład jeżeli chodzi o kupowanie kasy, od 2 lat musi być to kasa online, czyli taka połączona z Urzędem Skarbowym. I tutaj jest zwrot 700 zł na konto firmowe przy zakupie kasy online. W niektórych firmach możemy też zakupić terminal z 4 miesiącami bezpłatnego użytkowania i terminal od tego roku jest obowiązkowy. Mamy też 6 miesięcy płatności niskich składek, a potem 2 lata małego ZUS-u. Ja się bardzo cieszę, że zdecydowałam się na ten krok i że założyłam własną działalność. Dzięki temu nabrałam niezależności, pewności, a także doświadczenia. I dało mi to więcej możliwości, a także pozwoliło na dalsze rozwijanie się. I to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do następnego. Pa!